Cześć! Jeśli jesteś dietetykiem albo myślisz o wejściu do tej branży, to ten odcinek jest dla Ciebie. Dietetyka to dziś jeden z szybko rosnących zawodów w Polsce. Ale ile dietetyków faktycznie działa na rynku? Ile zarabiają? I co czeka osoby, które chcą wejść do tej branży we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku? W tym odcinku przeanalizujemy trendy, dane i wyzwania, żebyś mógł podjąć świadome decyzje o swojej karierze. A jeśli mnie jeszcze nie znasz, to ja nazywam się Adam i od czterech lat pomagam dietetykom i gabinetom dietetycznym pozyskiwać pacjentów, rozwijać biznesy i po prostu cieszyć się biznesem dietetycznym. W Polsce nie ma oficjalnego rejestru dietetyków, ale według szacunków z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i z badań, które udało mi się zdobyć, jest ich około dziesięć tysięcy, a aż dwadzieścia cztery procent prowadzi własną działalność gospodarczą. To oznacza, że co czwarty dietetyk pracuje na własny rachunek w gabinecie stacjonarnym, online lub też w klinice, budując markę osobistą. Każdego roku do tej liczby dochodzi od tysiąca do tysiąca pięciuset absolwentów uczelni wyższych. No i co to oznacza? Że rynek nasyca się szybciej niż kiedyś. Konkurencja rośnie, ale jednocześnie przybywa też pacjentów. Więc pytanie, które warto by było sobie tutaj zadać, to kto się wybije w tak szybko rosnącym rynku? Jakie są wynagrodzenia? dwa tysiące dwudziesty piąty rok przyniósł poprawę wynagrodzeń i mediana zarobków netto dietetyków to dziś około pięć tysięcy złotych, czyli jest to wzrost o prawie dziesięć procent niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To jest dobry sygnał, ponieważ dzięki temu widać, że zawód zyskuje na wartości, a pacjenci są w stanie płacić po prostu więcej. Ale pamiętajmy, że to jest tylko mediana. Początkujący dietetyk zarabia mniej i konsultacja u takiej osoby to średnio tutaj stawki zaczynają się od stu do stu pięćdziesięciu złotych za konsultację. Jednak u dietetyka z doświadczeniem ta cena za konsultację już rośnie i jest to w granicach dwieście, dwieście pięćdziesiąt, a nawet więcej. No i teraz weźmy takie porównanie. Przy czterdziestu pacjentach miesięcznie jest to kolosalna różnica, bo mówimy o sześciu tysięcy w przeciwieństwie do dziesięciu tysięcy przy podobnej liczbie godzin. To jasno pokazuje, że nie wystarczy być już specjalistą, ale trzeba umieć się pozycjonować, no i budować markę. Spójrzmy na dane, no i trendy. Nie są one optymistycznie względem społeczeństwa naszego, ale względem rynku już jak najbardziej. Jak podają dane i badania z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, aż dwadzieścia pięć przecinek dziewięć procent kobiet i ponad trzydzieści procent mężczyzn w wieku dwadzieścia plus ma otyłość. I to jest ogromna grupa ludzi, którzy potrzebują wsparcia dietetyków. Do tego dochodzą osoby z insulinoopornością, problemami hormonymi, Hashimoto, a także sportowcy i inne osoby dbające o sylwetkę. Dlatego dietetyka już dawno przestała być postrzegana w formie chcę schudnąć pięć kilo do wakacji, to nagle odzywam się do dietetyka. Dzisiaj już naprawdę ludzie są bardziej świadomi i wiedzą, że to często od jedzenia zaczyna się ich zdrowie, czy też problemy. Warto także spojrzeć na trendy rynkowe. Coraz większe grono nowych dietetyków, będąc jeszcze na studiach, zaczyna od działań online. I ja to bardzo popieram, ponieważ później jak wchodzą, jest dużo łatwiej. Raz, że mają wypracowany nawyk już działań online, czy też kontentu po prostu, a dwa, ich marka już jest bardziej znana, czy to na lokalnym rynku, czy też online. Druga rzecz to A I w dietetyce. Ona tutaj daje możliwości, jak i zagrożenia. Ja widzę raczej możliwości, bo możemy przyspieszyć tą pracę. Chociażby poprzez tworzenie szybciej jadłospisów, poprzez chatboty dla pacjenta, które mogą przejąć ten początkowy kontakt z dietetykiem. Kolejny trend, jaki warto zauważyć, to bardzo dużo dietetyków zaczyna się niszować i to też jest fajne, ponieważ łatwiej nam będzie znaleźć wąską grupę osób, której chcemy pomagać i wyspecjalizować się w tym. No i po prostu możemy wtedy mieć większe stawki. No i kolejny taki trend, który ja zauważam, to są programy grupowe czy też abonamenty. Dietetycy odchodzą już od pojedynczych konsultacji na rzecz takiej stałej opieki w grupach, gdzie mogą przyjąć pięciu, dziesięciu pacjentów na jedno takie spotkanie, które odbywa się raz w tygodniu czy raz na dwa tygodnie i są omawiane problemy często też innych osób i to daje możliwość skalowania. No i ostatni taki trend, nie trend, no bo to już trochę trwa, no to oczywiście budowanie marki osobistej. No i tutaj to jest bardzo ważne, pacjenci zawsze wybierają ekspertów, którym ufają w social mediach, dlatego warto postawić na markę już od samego początku. Oczywiście omawiając rynek, nie możemy też pominąć technologii, tak jak prędzej wspominałem o A I. Teraz coraz więcej narzędzi A I potrafi generować jadłospisy czy też plany posiłków. I czy to jest koniec dietetyków? Absolutnie nie. Ale pacjenci będą skłonni płacić mniej za sam jadłospis, ponieważ będą oczekiwać kompleksowego wsparcia, czy to emocjonalnego, czy też edukacji. I dietetycy, którzy nauczą się łączyć technologię z doświadczeniem i z budowaniem relacji, mogą odjechać i to nie o raz, a nawet o kilka razy względem tych dietetyków, którzy zostaną przy starych schematach. Dziś rozwój biznesu dietetycznego nie wymaga już tylko wiedzy o żywieniu, ale też wiedzy specjalistycznej, czy to z zakresu marketingu, sprzedaży, czy też zarządzania pacjentami. Podsumujmy to. Patrząc na wzrost wynagrodzeń i rosnącą świadomość zdrowotną Polaków, a także rozwój usług online, perspektywy są naprawdę obiecujące. Szczególnie dla tych, którzy znajdą niszę i nauczą się łączyć kompetencje eksperckie z biznesowymi. Jednak są też także zagrożenia, takie jak konkurencja nowych absolwentów, presja cenowa, aplikacje A I, no i coraz rosnące większe oczekiwania pacjentów. To trochę jak w każdej branży. Wygrywają ci, którzy potrafią się dostosować. Moje wnioski i rekomendacje? Wrzesień dwa tysiące dwudziesty piąty to moment, w którym zawód dietetyka jest bardziej potrzebny niż kiedykolwiek, ale jednocześnie bardziej wymagający niż kiedykolwiek. Jeśli chcesz zarabiać więcej niż średnia, nie wystarczy wiedza merytoryczna. Potrzebujesz umiejętności sprzedaży, marketingu i technologii. Jeśli myślisz o karierze w dietetyce, to dobry moment, aby w nią wejść. Jednak postaw na markę, naucz się technologii, no i po prostu działaj. A jeśli chciałbyś pozyskiwać więcej pacjentów, chciałbyś wiedzieć w ogóle, jak my działamy, to odsyłam Cię do innych moich darmowych materiałów, a pod tym filmem znajdziesz link do kalendarza, gdzie możesz umówić się na taką darmową rozmowę i porozmawiamy o tym, jak my moglibyśmy pomóc Tobie. Dzięki za wysłuchanie i do następnego.